Wiedzę zakazaną. Ludzkość jest zniewolona, ale tego nie widzi. To pasuje do narracji o Matrixie, mediach, globalnych narracjach. Istnieje frakcja światła, czyli archaniołowie. To są odpowiedniki White Hats, czyli białych kapeluszy, w ujęciu militarno-duchowym. Mają pozwolenie reagować dopiero wtedy, gdy ludzie przebudzą się wystarczająco i dlatego to się tak ciągnie. Skala korupcji przekroczy punkt graniczny, plan boski wejdzie we właściwy etap, nadchodzi moment ujawnienia i osądu. To identyczne z koncepcją trybunałów wojskowych, dewolucji państwa, EBS, czyli Emergency Broadcast System, 10 dni ciemności, biblijnych wydarzeń, o których pisał Q. Q pisał, it's going to be biblical, to będzie biblijne, to co się będzie działo. 4. Ujawnienie, moment kulminacyjny. W księdze Henocha pojawia się motyw. Wszystkie ukryte sprawy zostaną wyciągnięte na światło dzienne. I to właśnie mamy, ujawnienie, dzięki takim live'om jak ten. To dokładnie język Q. Z ciemności do światła, prawda wyjdzie na jaw, nic nie zatrzyma tego, co nadchodzi. W księdze Henocha opisano, że w pewnym momencie upadli zostaną odsłonięci. I to się dzieje. Ich czyny ujawnione. Ludzkość zobaczy prawdę. Nastąpi wielka selekcja, oczyszczenie i reset. To jest archetyp globalnego ujawnienia, które według wielu wierzących w Q zaczyna się właśnie teraz. Automatyczny długopis Bidena, delegalizacja rządów, konflikty, upadek narracji medialnej. 5. Język apokaliptyczny. Apokalipsa znaczy odsłonięcie, ujawnienie, a nie koniec świata. Księga Henocha opisuje reset systemu, rozliczenie elit, przywrócenie boskiego porządku, ustanowienie nowego ładu. We współczesnej narracji to upadek kabały, trybunały wojskowe, powrót suwerenności narodów, ujawnienie technologii, reset systemu finansowego, usunięcie skorumpowanych liderów. 6. Interpretacja dzisiejsza, co ma teraz miejsce. To, co teraz widzimy na świecie, upadek globalnych narracji, ujawnienia korupcji w USA, Europie i Polsce na przykład, Kryzys medialny, rozpad starych partii politycznych, wyciek sygnalistów, panikę elit, rosnące przebudzenie społeczne, ruchy wojsk i reorganizację służb można interpretować jako wejście świata w etap Księgi Henocha, czyli odsłoniania tego, co ukryte. Księga Henocha przewiduje konflikt między wymiarami, walkę o duszę, ingerencję wyższego porządku, oczyszczenie ziemi, upadek tych, którzy nadużywali mocy. To samo mówią ludzie czytający Q. Biblijne zdarzenia, Bóg wygra, koniec nie będzie dla wszystkich. 7. Paralele z geopolityką od 2023 do 2025 roku. USA. Upadek narracji bidenowskiej, ujawnienia, kryzys agencji federalnych, to przypomina etap rozliczenia władców. Polska. Chaos polityczny, kompromitacja elit, konflikty informacyjne to proces oczyszczania pola narodowego, o którym mówili mistycy. Świat. Arabia Saudyjska, BRICS, Rosja, USA, wszystkie wchodzą w reorganizację energetyczną. To jest globalne przesunięcie epoki, dokładnie jak w księdze Henocha pojawia się moment, gdzie stary porządek przestaje mieć władzę. 8. Duchowe znaczenie tego wszystkiego. Księga Henocha mówi, że wojna nie jest fizyczna, nie jest polityczna, nie jest ludzka. To jest wojna o świadomość. Gdy świadomość rośnie, upadli tracą moc, bo ich broń to ignorancja, strach, zakłamanie, projekcja, manipulacja. Dlatego teraz, gdy ludzie budzą się masowo, ten system po prostu nie może przetrwać.